Jeden z drugiego to same zuchy. Buzie umyte i ręce czyste, każdy na plecach dźwiga suchę. I o tym serce swoją szkołą. Jak im tu będzie? Pewnie wesoło.
Kochane koleżanki i koledzy z pierwszej klasy! Od momentu wejścia w szkolne progi tworzycie z nami wielką szkolną rodzinę. Wiecie, że w rodzinie każdy obok praw ma także obowiązki, które powinien sumiennie wypełniać. Naszym wspólnym obowiązkiem jest przede wszystkim nauka, do której wdrożą Was nauczyciele i rodzice.
Pasuję cię na ucznia tej szkoły. Gratuluję. Pasuję cię na uczennicę tej szkoły. Gratuluję. Pasuję cię na ucznia tej szkoły. Gratuluję. Pasuję cię na uczennicę tej szkoły. Gratuluję. Pasuję cię na ucznia tej szkoły. Gratuluję. Pasuję cię na ucznia tej szkoły. Gratuluję. Pasuję cię na uczennicę tej szkoły.
Oto ślubowania akt i szkolny rok przed nami. Puk, puk, to ja, mały uczeń pierwszaczek. Puk, puk, to ja, taki dzielny uczniaczek. Puk, puk, to ja, pukam szkoło do twych drzwi. Puk, puk, to ja, proszę, bądź ja z nami. Ole, ole, ola, szkołę lubić się da. Ole, ole, ola, a w niej uczniem jestem ja. Dzyń, dzyń, to ja, na tornister spakowany. Dzyń, dzyń, to ja, samodzielny bez mamy. Dzyń, dzyń, to ja, mogę usiąść w ławce swej. Dzyń, dzyń, to ja, moim druhem zostać chciej. Ole, ole, ola, szkołę lubić się da. Ole, ole, ola, a w niej uczniem jestem ja. Ole, ole, ola, szkołę lubić się da. Ole, ole, ola, a w niej uczniem jestem ja. Ole, ole, Szkołę lubić się da. Ole, ole, ola, a w niej
Czego wam życzyć na początek? Życzę kolegów, zabaw w piątek i żeby nikt się szkoły nie bał, bo nie ma czego, bo nie trzeba. Wesoło tu mijają dnie i człowiek coraz więcej wie. Zaczyna pisać trudne słowa, umie pisać i rachować. Wiedzą babcie i mamusie, jesteś uczniem, nie dzidziusiem. Do czwartej klasy chodzę już, więc znam tę szkołę wstecz i wzdłuż. I mówię z całym przekonaniem, że złego nic się wam nie stanie, że z żadnej głowy włos nie spadnie, bo w szkole dobrze jest i ładnie. Jeszcze wam jedną radę dam. W szkole nikt nigdy nie jest sam. I gdyby się kłopot zdarzył czasem, zaraz odwiedźcie czwartą klasę. Znajdzie się sposób na zmartwienia. Czołem, pierwszaki. Powodzenia!
Dzisiaj święto swoje mamy, ślubujemy w szkole swej. Dziś stajemy się uczniami, teraz wszystko pójdzie lżej. Tęskniutkim ukłonem, z uśmiechem radości, witamy tu zebranych gości. Chcemy wam zaśpiewać i zatańczyć ładnie. Proszę się nie gniewać, jeśli źle wypadnie, bo my nie artyści, tylko małe dzieci, ale cieszyć nas będzie, gdy brawo poleci. Mam ubranko śliczne nowe, granatowe wstążki. Mam tornister, a w tornistrze same nowe książki. Minę także mam nowiutką, taką szkolną minę, bo do szkoły właśnie idę na 8. godzinę. Zaraz przyjdą wszystkie dzieci, zaraz się spotkamy. No i wcale się nie boję i nie trzymam mamy. Teraz o uwagę prosić chcemy, bo o sobie słów parę powiemy.
A ja na inną oktawę mam i innym dzieciom radę dam. W szkole się nie skarży i nie biega, chociaż do tego nada się kolega.
Jestem Zosia Nieśmiała, szkoła na mnie doskonała. Czytać mogę, ile chcę, pani za to chwali mnie. Ja jestem Aaron, szczęśliwy bardzo dzisiaj. W klasie siedzę cichutko, literki piszę krótko.
Jestem Sandra Mała, w szkole jeszcze nigdy nie płakałam. Pięknie literki piszę w zeszycie, może pokażę wam, jak nie wierzycie.
Jestem Tadzio Wesoły, bo wreszcie przyszedłem do szkoły. Dobre stopnie dostaję, bo pracuję wytrwale.
Na imię Albert mam i nie spać lubię, zimę przerwy szkoły Chodziłem, całym nosem myśliłem. Jestem Wiktoria Wesoła, zawsze cieszy mnie szkoła, choć w szkole tyle trudności, mnie nigdy nikt tutaj nie złości.
Jestem Mateusz Gaduła, bo to moja reguła. Do szkoły przychodzić mogę, ale żeby pograć w nogę.
Na imię Kasia mam i wszystkim radę dam. Przeleciani sen podnieść rękę i problemu nauką nie mam.
Wituś na imię mam, liczby bardzo dobrze znam. Uwielbiam rachować i liczyć, ja swój umysł ciągle ćwiczę.
Natalka na imię mam i coś powiem wam. Ładnie piszę, dobrze czytam i o wszystko panią pytam.
Ja, Filip, jestem chłopem wielkim też, a mnie ta nauka to jak piękna sztuka.
Przechodzenie przez jezdnię to nie zabawa. Zatrzymaj się, spójrz w lewo, spójrz w prawo. Jeszcze raz, koleżanko, kolego, spójrz w lewo. Ostrożność nie zaszkodzi, gdy jezdnia wolna, możesz przechodzić.
Kochane pierwszaki, myślę, że już wiecie, na czym polega ślubowanie i się nie boicie. Za chwileczkę nastąpi moment ślubowania i pasowania was na uczniów naszej szkoły. Nim to jednak nastąpi, musicie się jeszcze wykazać pewną wiedzą. Będziecie teraz odpowiadać na pytania zadawane przez starszą koleżankę. Dowiemy się, czy dzieci wiedzą, kim są i w jakim kraju mieszkają. Kto ty jesteś?
Polak mały, orzeł biały, Między swymi, Polskiej ziemi, Mą ojczyzną, Krwią i blizną.
Jaki znak twój? Gdzie ty mieszkasz? W jakim kraju? Czym twa ziemia? Czym zdobyta? Czy ją kochasz?
Kocham szczerze, Polskę wierzę!
A w co wierzysz? Chyba się wszyscy ze mną zgodzą, że pierwszaki były wspaniałe. Umieją pięknie recytować wiersze, śpiewać piosenki, wiedzą, co to jest ślubowanie, więc mogą za chwileczkę złożyć uroczystą przysięgę i zostać pasowanymi na uczniów naszej szkoły.
Będę zawsze dbał o dobre imię swojej szkoły.
Przyrzekamy!
Wykorzystam w pełni czas przeznaczony na naukę.
Przyrzekamy!